Dzisiejszym tematem będzie recenzja czaromarownika na przyszły rok, bo to już się na Sylwester zbliża. Się długo zastanawiam, czy nagrywać ten film, czy nie. Czy w ogóle zakupić ową książkę w cudzysłowie. Bo bardziej to jest po prostu planer z notatkami. Jednakże ostatecznie się na nią zdecydowałem i powiedzmy sobie szczerze, że nie żałuję. Jest to bardzo ładna książka, mówiąc w cudzysłowie. Ma naprawdę piękną okładkę, o której bije dość duży urok, taka magiczna energia. Zwłaszcza urzekł mnie ten słodki Sfinks, czy tam Demon Rex i te nietoperki na okładce są naprawdę przepiękne. Ale właśnie, czy jest to książka, która swojej płaszczyzny tej magicznej, informacyjnej mnie urzekła? No nie, nie jest zła, to na pewno, ale jest kilka rzeczy, które mi nie pasowały i garstka takich, które mnie zadowoliły w tej książce. Po pierwsze, przeczytanie i przejrzenie wszystkich notatek, materiałów magicznych zajęło mi pół godziny, godzinę max. To dlatego, że przeczytałam je po kilka razy, żeby się upewnić, czy dobrze zrozumiałam, lub musiałam na chwilę gdzieś odejść, bo naprawdę tego jest tu niewiele. Jest to gruba pozycja, ale no wiadomo, jak to w takich planerach, głównie skupia się na dniach tygodnia, tak. Dlaczego zastanawiam się, czy nagrywać ten film? Bo wiem, że czaromarownik jest bardzo popularny, wiele osób go kupuje, osób nagrywa o nim jakieś materiały, wiele osób go zachwala i nie mogę odmówić mu na pewno tego, że jest pozycją wyjątkową, ale nie powiedziałabym, że jest to pozycja obowiązkowa, ale jest bardzo dobra dla osób początkujących. Dla osób bardziej doświadczonych jest on niekoniecznie dobry, po prostu informacje, które są tam zawarte, raczej nie są niezwykłe, nie są też mega przydatne. Mamy tutaj jakby kilka podstawowych działów, które się przewijają. Po pierwsze mamy opis każdego żywiołu. Każdego jednego żywiołu mamy opis. Mamy tabelki, różne podstawy, mamy charakterystykę Palo Santo i czarnej soli. To są chyba jedyne magiczne właściwości, czy takie ala zioła, ala substancje. No oczywiście jest tu o świecach, są olejki eteryczne, są dużo, dużo rytuałów. Dosyć proste, które pozwalają wpleść magię do swojego życia. Dużo podstaw i fragmenty mitologiczne. Jakieś podstawowe boginie mitologii słowiańskiej, tu Motanka, tam jakieś wróżby na Andrzejki, opis każdego jednego sabatu. W miarę poprawny, nie jakieś szczegóły, bo wiadomo, są jakieś modlitwy, jakieś pieśni. Najczęściej wplatane właśnie <clears throat> przy tym jest opis chińskiego roku i jest dużo astronomii, jest opisane dużo na temat księżyca i co oznaczają różne sytuacje, kiedy właśnie księżyc tam ma pusty cykl, czy też tam mowa o cofaniu się planet, jakie to ma wpływ. Jest to dużo horoskopów. Tak. Pokażę Wam teraz bardzo ładną stronę początkową, bo tutaj też bardzo mnie to urzekło. I również bardzo spodobał mi się tutaj to miejsce, gdzie można się podpisać, gdzie można wypisać różne rzeczy, bo tutaj są właśnie takie duperelki. Nie wiem, czy kamera to załapie i nawet chyba lepiej, żeby nie łapała. Ale tutaj można imię, nazwisko, adres, znaki, znak księżycowy, planeta, kamień, żywioł oczywiście, motto, bardzo mnie to urzekło. I potem mamy przyspieszony kalendarzyk, bardzo ładnie on wygląda. I potem mamy rozplanowanie i podstawowe tabelki, które są bardzo fajne. Oczywiście tutaj mamy runy, futark i tak dalej. I czy są to jakieś takie rzeczy, które mogłyby zaciekawić też osoby trochę bardziej zaawansowane? Na pewno fajnie jest tutaj, że też poruszyli sigile, czyli też coś z magii bardziej ceremonialnej. Jest fragment z tarotem, nieduży, bo nieduży, ale również. No a poza tym, cóż, tyle. Są horoskopy, które dla niektórych mogą być zaletą, dla innych wadą. Dla mnie niestety horoskopy były wadą. Oczywiście jest tu mnóstwo kamieni o ich możliwościach, o tym, o tamtym, po prostu dużo poświęcono kamieniom. No, mamy tutaj coś o drzewach i trochę o magii ochronnej również. Na przykład właśnie czarna sól jako ochronna, same rytuały jakieś ochronne, też tutaj są porady, na przykład jak stworzyć ołtarz. Mamy jakąś medytację z aniołem stróżem, coś dla bardziej Christian Witch albo osób, które pracują właśnie bardziej z aniołami niż z jakimiś innymi bóstwami. Też pomyśleli. Moim zdaniem to miły dodatek, że też pomyśleli o tym.
Mam tu jakieś cukierki na kaszel. Przepisy są tutaj również na wodę kwiatową. Jest tu przepis. Czyli taką bardziej energetyczną kwiatową, więc tak fajnie. Wyjaśnię tutaj dosyć sporo rzeczy, na przykład czym w ogóle są olejki energetyczne, jak używać, czym są olejki eteryczne i znowu jak je używać. To jest chyba na jednej stronie napisane, też bardzo ładnie. No, bo to właśnie takimi podstawowymi informacjami to tu nie ma za dużo. Oczywiście jest jeszcze coś takiego jak przy każdym dniu, przy każdym miesiącu mamy wypis wszystkich świąt i daty cyklów, kiedy jaka faza będzie. I oczywiście, jak wspominam, są rytuały na każdą jedną fazę. Więc tak fajnie. Na końcu są jakieś tam książki, które są polecane do przeczytania. Co jest tych polecanych, co czytałam tylko Greenwich, pozostałe wydają mi się nie być zbyt poprawne. No, ale są, jak widać, jest to coś na pewno dla osób bardziej siedzących w białej magii. To na pewno. Po drugie, jest to dla osób początkujących. Po trzecie, raczej dla osób, które nie planują zbyt wiele. Bo kiedy na przykład, o, tutaj taka ilość na dni do planowania jest no, spora. I można na przykład tam wypisać sobie, nie wiem, terminy sprawdzianów, czy jakieś inne pierdółki. To na przykład w innym miejscu. Zaraz znajdę. To zaś w innych miejscach jest to dużo, o, mniejsze, na przykład tutaj. Jedynka jest normalnego rozmiaru, ale dwójka i trójka jest bardzo taka, no minimalna. Są ćwiartką tego, co normalnie dostaje dzień, tak z reguły. Mamy tu dużo ładnych zdobień, które na pewno urzekają. No i w sumie tyle. Oczywiście są jakieś tam znaki, są imieniny napisane. Bardzo fajny materiał, krótki o tym, na jakich palcach powinno się nosić pierścień, żeby coś osiągnąć. To akurat chyba była mitologia Indii, tak, dobrze pamiętam, to akurat był fragment o mitologii Indii. No, na pewno były też fragmenty trochę o samej charakterystyce bogini, każde święto dostaje swoje, jak już wspominam, i nie jest to książka droga. Cena jest adekwatna do treści, tak? Na pewno dużo też ceny robi sam wygląd okładki.
Sam wygląd pewnie zeżarł ponad połowę sumy. Te wszystkie zdobienia i tak dalej, bo też na każdej stronie są tu no, dość ładne fragmenty. Jest to przydatna rzecz, ale dla początkujących. Właśnie ten czaromarownik był mówiony jako niezbędnik dla każdej <clears throat> wiedźmy. Przepraszam za moje włosy, nigdy nie są ogarnięte, nawet jak się czesze przez 5 godzin. Albo przez 15 minut, ale i tak powinien siedzieć w spokoju. Wracając, jako niezbędnik, jako coś dla każdego, która każda wiedźma powinna mieć. A jednak jest to po prostu gadżet. Gadżet, takie podsumowanie podstaw. W sumie najbardziej użyteczne są tabelki z samego przodu. Mamy tutaj koniunkcja planet i ogólnie te całe charakteryzacje, czyli co, kiedy i gdzie. Taka tabelka o właściwościach i po prostu co do czego pasuje, jaki kamień, jaki kolor i tak dalej. Charakterystyka znaków zodiaku, atrybuty znaków, porada jak stworzyć rytuał. Też to jest dużo. I podstawy futarku. W ogóle o futarku jest też osobna notatka tutaj. Te notatki są krótkie. No nie okłamujmy się. To jest jedna z dłuższych notatek. A najdłuższa, jaka jest w tej książce, to jest notatka o świecach i chyba jeszcze dwie są w miarę podobnej długości. Niestety lustrzanka się robi i nie jestem w stanie tego lepiej pokazać. Z tego co pamiętam, miał być tu fragment o ochronie przed klątwami albo czymś takim. Bo pamiętam, że oglądałam materiał, w którym teoretycznie osoba korzystała właśnie z tego i to była jej porada i tak dalej, że ten czarownik, że z niego korzystała, jednak po przeczytaniu tych wszystkich notatek nie znalazłam tego. Może mi się strony skleiły, może nie doczytałam jednego, dwóch zdań, ale nie widziałam. No jak przeglądam jeszcze teraz, by się upewnić, to no, mniej więcej tak. Jeżeli jesteś osobą początkującą, wolisz białą magię, gdzie potrzebujesz, nie wiem, planera do szkoły, jak ja, bo ja zamówiłem sobie, żeby planować terminy sprawdzianów i tak dalej. Szkoła szkołą, więc przyda się. To jest ok, ale jeżeli jesteś zaawansowana, nie za bardzo potrzebujesz planera i bardziej chciałaś to, bo Liczyłaś na nową wiedzę, to może najwyżej sigile, ale tak szczerze mówiąc, kompletnie jestem załamana tym, że w ogóle nie omówiono, czym są insygnia. Omówienie sigili było jeden typ sigili, ten najsłabszy, w ogóle nie poruszyli tematu sigili tworzonych z tarotu i tak dalej. Ale jeszcze taka ciekawa rzecz, że była wzmianka tutaj o duchach czyszczących, duchach zwierzęcych, takich czyszczących. I przyznam, że to było bardzo ciekawe, gdyby to rozwinęli chociaż troszkę więcej, a nie tyle tekstu, to by byłam bardzo zadowolona, bo to brzmiało dla mnie trochę jak jakaś ciekawa odmiana chowańca, no. Skoro już są chowańce takie, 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 no wiadomo, o czym niedawno nagrywam, że są astralne, materialne i alchemiczne, że są nasi przewodnicy duchowi, że są żywiołaki, to myślałam, o, jest jeszcze coś, jest ciekawie. Za mało trochę na ten temat, ale to jest chyba taki najbardziej ciekawa rzecz, jaka tutaj mogła się znaleźć i szkoda, że to był temat, który został bardzo, bardzo zbagatelizowany. Znaczy, że nie ma nic na temat chowańców, nie ma nic na temat insygniów, nie podali żadnych, nie wiem, nowych alfabetów magicznych, chociaż jeden by się przydał poza nieszczęsnym futargiem, bo tego jest naprawdę, naprawdę sporo, więc mogliby. Zwłaszcza, że kilka dodatkowych kartek raczej by nie obciążyło druku, a mogłoby dodać bardzo ciekawej wiedzy. Można byłoby po prostu darować sobie ten horoskop na początku, te 12 kartek horoskopu i 12 ciekawszych, rzadszych notatek, albo trochę więcej tej mitologii, bo w sumie mitologia słowiańska, co tam mamy? Motanki i 4 mega skrócone, pobieżne charakterystyki bogiń. O podrójnej bogini też tyle, co kot napłakał, powiedzieli. No ale jest tam jakaś mitologia, są tam jakieś obchody. Też w ogóle trochę dziwnie podejść do tego, że ze wszystkich świąt pozasabatowych scharakteryzowali nam tylko Andrzejki, ale książka jest dobra. Książka, no. To w sumie jest czaromarownik, tak? To jest planer po prostu. Jest w porządku, jest ładny, gadżet. Gadżet, broń Boże, nie jakieś podstawa, nie jakiś obowiązek. Gadżet. Gadżecik, jeżeli lubisz szpanować tym, że jesteś wiedźmą, no to proszę bardzo, do plecaczka wyciągasz, notujesz, albo torebki. Jeżeli chcesz się trochę popisywać, to to jest dla ciebie, bo albo naprawdę, jeżeli jesteś początkującą baby witch, no to będzie. Albo jeżeli po prostu nie masz swojej księgi cienia czy runitu,